W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak się przygotowałem do drugiej części update'u walentynkowego w Pet Simulator X. Dodatkowo pokażę wam, jak wy możecie się do tego update'u przygotować. Pokażę wam, jak zarobić jak najwięcej gemów na tej aktualizacji, a dodatkowo pokażę wam jeszcze wszystkie leaki związane z tym update'em, dlatego naprawdę warto zaglądać ten odcinek do samego końca. No i za darmo rozdam wam Golden Huge Hell Rocka z Enchantem Strength cztery, dlatego serio widzę, warto zaglądać odcinek do samego końca. Bardzo serdecznie zapraszam was na live'a, do którego link macie w opisie i który startuje o godzinie siedemnastej trzydzieści dzisiaj w sobotę. Zostawcie tutaj sobie powiadomienie, żeby nic nie ominąć, łapkę w górę, napiszcie coś na czacie, że jesteście z odcinka, no i weźcie udział w ankiecie. Na live'ie za darmo będziemy rozdawali huge, gemy, ekskluzywy i będziemy przede wszystkim testowali nowy update w Pet Simulator X. No i jako pierwszy znajdziemy nowe jajko Scavenger, dlatego naprawdę widzę, warto być na tym live'ie i nie może was zabraknąć. Jeszcze raz przypominam, sobota, godzina siedemnasta trzydzieści, link macie w opisie, wbijajcie. No to zacznijmy od tego, jak ja się przygotowałem do tego update'u i przede wszystkim jak zarobiłem prawie sto B gemów. Więc w tym momencie wrzucam wam kilka trade'ów. No i sprzedajemy tutaj dwa huge Jolly Pingwiny za pięćdziesiąt siedem B gemów, trzy B gemów. Oczywiście tutaj zrobiłem profitu dla mojego widza. Dlaczego? Ponieważ dla widza zawsze można zejść z ceny. No i pięćdziesiąt siedem B gemów zarobione, a te dwa huge no nie były mi jakoś mega potrzebne, dodatkowo nie miały jakichś fajnych enchantów, dlatego gemy po prostu zarobione. No i sprzedajemy huge Scary Corkiego za dwadzieścia trzy kropka pięć B gemów oraz osiem takich mythicalów. Nie chciałem tak naprawdę jakoś mega tych mythicalów, ale dla widza to półtora bez zniżki jak najbardziej jest. No i w sumie już tak patrząc, zbliżamy się do dwustu B gemów ogromnymi krokami, naprawdę bardzo fajnie. Sprzedałem te huge pety ze względu na to, że po prostu dla mnie będą one z dnia na dzień traciły na wartości, a gemy po prostu na razie nie będą traciły na wartości przez to, że nie ma collect interestu. Dodatkowo przejdziemy sobie do maszyny Dark Tech ze względu na to, że po prostu będziemy musieli zrobić jeszcze troszeczkę Dark Matteru. Ponieważ jak widzicie, w moim ekwipunku jest ich naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo, ale też bym chciał sobie zrobić troszeczkę normalnych Dark Matterów, więc proszę bardzo, tutaj sobie oczywiście robimy, robimy, albo wiecie co, tych z super teamworkiem nie będę na razie ruszał, tylko z te słabszymi enchantami. Dobra, na pięć godzinek idealnie, tak żeśmy przed tym update'em jeszcze to mieli. No dobra, jednego z super teamworkiem poświęcę, ale to wszystko dla dobra oczywiście i za pięć godzinek będę miał dwa. Jeżeli chodzi o wersję hardcore, to również jestem bardzo, ale to bardzo dobrze przygotowany, ponieważ jak widzicie mam bardzo dobre mythicale z bardzo dobrymi enchantami, a dodatkowo wszystkie legendy Dark Matter również mam poenchantowane albo na enchanty Carton Coins pięć, albo po prostu na enchanty ze strengthem, tak żeby te pety były naprawdę mega, ale to mega silne. No i pewnie zapytacie, dlaczego akurat poenchantowałem te pety na enchanty strength. W nowej aktualizacji nie dostaniemy żadnego nowego enchantu walentynkowego, co za tym idzie, chciałem, żeby moje pety były jak najwięcej. Więc po prostu pomnożyłem ich wartość razy dwa ze względu na to, że mają enchant strength pięć, w ostateczności strength cztery. No ale do update'u postaram się zrobić tak, żeby wszystkie moje pety miały enchant strength pięć. Dzięki temu mój team na hardkorze prezentuje się następująco. Zobaczcie, jak to kozacko wygląda. Wszystkie tutaj pety mają enchant strength pięć. A dodatkowo wrzuciłem sobie pety, które mają oczywiście companion enchant jeszcze właśnie tego Strange'a piątkę albo Strange'a czwórkę, dlatego naprawdę bardzo, ale to bardzo silny jest ten team. Więc to były moje przygotowania do tej pory, a teraz pokażę wam wszystkie leaki związane właśnie z tą aktualizacją. Pierwszym z leaków jest właśnie oto takie nowe jajko różane w Pet Simulator X, oczywiście naprawdę mega, ale to mega ładne i prawdopodobnie będzie to jedyne jajko w drugiej części update'u walentynkowego. Tutaj mamy owce, czyli prawdopodobnie nową legendę, którą każdy będzie chciał pozyskać ze względu na to, że ją po prostu będzie w bardzo łatwy sposób wyenchantować. Albo z drugiej strony będzie to common, ze względu na to, że poniżej mamy właśnie tego samego peta, tylko że w wersji huge. A jak pewnie doskonale wiecie, na tej części update'u walentynkowego tutaj mamy właśnie tego najsłabszego peta i potem jego wersję huge i tak jest zawsze, więc prawdopodobnie ta druga opcja jest bardziej prawdopodobna. Tutaj mamy ikonki tych petów, mamy walentynkowego chesta, czyli z niego będziemy zarobili naprawdę mega, ale to mega dużo waluty i zobaczymy, czy będzie on bardziej opłacalny względem Cat Worldu. Bo jeżeli nie wiecie, no to Cat World jest naprawdę bardzo zbagowany, jeżeli chodzi o walutę walentynkową i tam zarabiamy aktualnie jej najwięcej. Tutaj mamy ikonkę rewardsów, a tutaj nowa ikonka do nowej mechaniki Enroll, o której wam opowiem za chwilę, ponieważ to, co ja zobaczyłem, to naprawdę rozwaliło mi głowę. Mamy też takiego fade'a, co on będzie oznaczał jeszcze tak do końca nie wiemy, ale taką się prezentuje. Nareszcie dostaniemy mailboxa na świat Doodle, no ile trzeba było czekać, żeby tak naprawdę został on wprowadzony do gry. No i na Pixel World również dostaniemy tego mailboxa, naprawdę mega, ale to mega ładny, w sumie to najładniejszy w całej grze według mnie. No i ten screen to jest właśnie to, o czym wam mówiłem, czyli oczywiście Enroll. Jak tutaj możemy zaobserwować, będziemy mogli wymieniać nasze zwierzaki, nasze pety i to każdego zwierzaka, ponieważ tutaj mamy kota jeden statystyki, na różnego rodzaju rzeczy, czyli na diamenty, jakieś różne waluty i tak dalej, i tak dalej, naprawdę coś niesamowitego. Z tego co widzę, żeby zrobić tak jednego peta potrzeba na to aż sześć godzin, ale jeżeli będziemy online na Pet Simulator X, to ten czas będzie krótszy. Jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo fajna mechanika dla graczy, jak i dla Prestona. A dlaczego dla Prestona? Ponieważ gracze teraz będą siedzieli A F K na Pet Simulator X, przez to ta liczba graczy nie będzie tak gwałtownie spadała w dół. Na zarobić ponad milion diamentów za takiego jednego kota to jest naprawdę coś mega, ale to mega świetnego i fajnego. No i zobaczcie tak naprawdę, że te wartości są, tutaj jest jedna wartość, a druga wartość jest oczywiście sto razy większa. Więc naprawdę dla mnie mega, ale to mega fajna mechanika. Jeszcze jak za darmo będziemy mogli to robić, to już w ogóle będzie coś cudownego i coś pięknego. A co wy o tym myślicie? Napiszcie oczywiście w komentarzu. Tutaj mamy Huge Meebo in a Spaceship i to jest prawdopodobnie zapowiedź drugiego jajka za ekskluzywie w Pet Simulator X. Oczywiście tutaj chodzi mi o tą maszynę, ponieważ jak pewnie wiecie, tych huge'ów jest naprawdę bardzo, to bardzo dużo już w Pet Simulator X, na przykład takiego King Cobra jest dwadzieścia tysięcy. No i Preston prawdopodobnie będzie chciał zrobić drugie jajko, żeby po prostu ludzie zaczęli kupować po raz kolejny pety ekskluzywne. No i tak będzie się prezentował druga część update'u i zobaczcie, że tutaj mamy w ogóle te prezenty, walutę walentynkową, mamy też nową Rose, Ega, proszę bardzo, tak to wygląda, naprawdę mega ładny jest ten świat i to może będzie w jakimś kolejnym domku. Tego nie wiem, zobaczymy, ale Prezentuje się to naprawdę mega, ale to mega ładnie i fajnie. No i tutaj jeszcze raz mamy tego huge'a. No i mamy bardzo fajną mechanikę w Pet Simulator X, a mianowicie za Robuxy będziemy mogli wysłać wiadomość do całego serwera, do całego Pet Simulator X. Będzie to globalna wiadomość na walentynki, którą jako chcemy możemy tak naprawdę wysłać. Jeżeli będziemy mogli tam pisać wszystko, co się da, to naprawdę jestem mega, ale to mega podekscytowany i na pewno coś takiego wyślę. No chyba że będzie to bardzo drogie, ale wątpię, że Preston coś takiego zrobi. Ja bym strzelał w granicę może dwustu robuxów, trzystu. Okej, tutaj nawet mamy napisane, że będzie to kosztowało tylko dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów i tak się będą prezentowały te wiadomości. Naprawdę coś fajnego, coś super i Preston na pewno też na tym zarobi robuxy. No i mamy tutaj też nowe ikonki, ale te ikonki prawdopodobnie są do Pet Simulator Z, czyli do nowej gry Prestona, dlatego ich na razie nie omawiam. No i teraz jak wy możecie się przygotować do tej aktualizacji i jak ja jeszcze przez te osiem godzin będę się przygotowywał. Jest to, widzowie, banalnie, ale to banalnie proste. Mianowicie możecie sobie zrobić dokładnie to samo co ja, czyli poenchantować wasze najsilniejsze pety na Enchanted Strength pięć, Strength cztery albo Royalty. Zrobić sobie taki naprawdę mega, ale to mega mocny team. Możecie posprzedawać wszystkie te legendy, które tylko macie, ze względu na to, że one tylko i wyłącznie aktualnie będą traciły na wartości, więc nie warto ich trzymać, od razu je sprzedajcie, ponieważ pojawią się nowe, silniejsze pety. Dodatkowo jeżeli macie huge Cupidyna, no to również go sprzedajcie, ponieważ jego cena również będzie leciała w dół. Uzbierajcie sobie jak najwięcej darmowych giftów, żeby na nowej aktualizacji od razu je tak naprawdę sobie odebrać, a dodatkowo uzbierajcie sobie jak najwięcej boostów. No i przede wszystkim bardzo, ale to bardzo ważne, zacznijcie farmić walutę walentynkową już teraz, żebyście nie zostali na aktualizację bez niczego. Dlatego ja sobie oczywiście zaproszę wszystkie osoby, które tylko mogę na tym serwerze, a jeżeli nie wiecie, jak dobrze farmić tą walutę, no to oczywiście polecam obejrzeć mój odcinek. No i jeżeli komuś się nie chce, no to oczywiście możecie podpatrzyć moją taktykę, którą mam aktualnie na ekranie i zobaczycie, że naprawdę bardzo dużo z niej można zarobić. No i jak widzicie, na wersji hardcore naprawdę też da się zarabiać bardzo, ale to bardzo dużo waluty, ponieważ podczas tego, jak do was mówię, zarobiłem już ponad dwadzieścia milionów. A żeby za darmo wygrać Huge Hell Rocka w wersji Golden, musicie stawić subskrypcję z dzwoneczkiem na tym kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem, a w komentarzu musicie napisać słowo update oraz wasz nick z Robloxa. A za trzy dni komuś z was wrzucę takiego pecika do skrzyneczki, dlatego naprawdę warto brać udział. A ja jeszcze bardzo serdecznie zapraszam was oczywiście do live'a, do którego link macie w opisie. Zostawcie tutaj powiadomienie, łapkę w górę, zaproście kumpli, napiszcie coś na czacie i weźcie udział w ankiecie. Będziemy rozdawali za darmo huge, robuxy i gemy, dlatego nie może was zabraknąć, wbijajcie, link macie w opisie. Startujemy o godzinie siedemnastej trzydzieści, dlatego ustawcie sobie jakieś timery. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu, siemano, yo, pa pa.